This evening, and it will be in two sessions, is true and church.
Wykład, który rozpoczynamy dzisiaj, będzie się składał z dwóch części, a nosi tytuł Prawdziwy i fałszywy Kościół.
The most important thing for you to carry away from this session is the fact that there is a true church and there is.
Najważniejsza rzecz, jaką powinniście wynieść z tego wykładu, to fakt, że istnieje zarówno prawdziwy, jak i fałszywy Kościół.
If you don't understand that, you're liable to be confused and deceived.
Kto tego nie rozumie, jest narażony na zamęt i zwiedzenie.
I will try to give you, by the Scripture, a portrait first of the false church and then the truth.
Dlatego w oparciu o Pismo Święte postaram się przedstawić obraz najpierw fałszywego, a potem prawdziwego Kościoła.
Can't carry away all the details.
Nawet jeśli nie zapamiętacie wszystkich szczegółów, to ufam, że przyswoicie sobie fakt, że dzisiaj na ziemi są dwa kościoły.
I trust that you take hold of one fact, that there are, in a sense, two churches on earth today.
Prawdziwy i fałszywy.
The true church and the false church. And I hope that I'll be able to give you sufficient information from now on.
Mam nadzieję, że będę w stanie przekazać wam wystarczającą ilość informacji, abyście się mieli na baczności i nie dali się zwieść fałszywemu Kościołowi.
You'll be on your guard not to be deceived by the false church, and you'll know where you are spiritually at any given time.
Oraz abyście zawsze wiedzieli, w jakim miejscu, w sensie duchowym, znajdujecie się.
In Second Corinthians chapter eleven, verses two, three,
Pisząc do Kościoła w Koryncie, Paweł wyjaśnia nam, w jaki sposób powstaje fałszywy Kościół.
Paul explains how the false church has come into being.
Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, wersety od drugiego do czwartego.
Second Corinthians eleven, verses two, three, and four. Writing to the church at Corinth, Paul says, For I am jealous for you with the jealousy, for I have betrothed you to one husband, that is the Lord Jesus, that I may present you as a chaste virgin.
Zabiegam bowiem o was z gorliwością Bożą, albowiem zaręczyłem was z jednym mężem, to znaczy Panem Jezusem, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą.
If you consider the kind of people that the church at Corinth was made up from,
To stwierdzenie jest niezwykłe, jeśli weźmiemy pod uwagę, jacy ludzie tworzyli zbór w Koryncie.
Paul gives a list of the kind of people that were prostitutes, homosexuals, lesbians, drunkards, fornicators, extortioners, and all the like.
Paweł wymienia w innym miejscu, jacy to byli ludzie. Prostytutki, homoseksualiści, lesbijki, pijacy, cudzołożnicy, stręczyciele i temu podobni.
And yet, through the power of the blood of Jesus, the sanctifying work of the Word, Paul can envision a congregation made up of people like that being presented to the Lord Jesus Christ as a chaste virgin.
Jednak dzięki mocy krwi Jezusa i uświęcającemu działaniu Słowa Bożego, Paweł widzi zgromadzenie takich ludzi jako czystą dziewicę, którą można stawić przed Chrystusem.
And Paul, who was the one who founded that church, speaks about having betrothed those people to the Lord Jesus.
Paweł, który był jednym z założycieli Kościoła w Koryncie, mówi, że zaręczył tych ludzi z Panem Jezusem.
We need to understand that in that day, the biblical there were two steps.
Musimy pamiętać, że w kulturze tamtych czasów, kulturze biblijnej, zanim doszło do małżeństwa, należało przejść przez etap zaręczyn.
Then marriage. Now, betrothal was not just the understand today, because many times it broken off without any consequences.
Zaręczyny w tamtych czasach były czymś więcej niż są dzisiaj. Dzisiaj zaręczyny bywają zrywane bez żadnych groźnych konsekwencji.
But in that
Ale wówczas zaręczyny były bardzo poważnym i świętym zobowiązaniem.
sacred, solemn commitment, It did not permit the marriage to be consummated as just as sacred as the act.
To nie znaczy, że już na etapie zaręczyn małżeństwo mogło zostać skonsumowane, ale że zaręczyny były w pewnym sensie tak samo świętym zobowiązaniem, jak samo małżeństwo.
And for a person to be unfaithful to the vows of betrothal was treated as adultery.
Człowiek, który okazał się niewierny w okresie zaręczyn, był traktowany jako cudzołożnik, który złamał śluby małżeńskie.
In other words, there was two phases. First, they were betrothed to a man, and in that culture it wasn't very long for the marriage ceremony was after that they were duly and legally husband and wife.
Tak więc były dwie fazy. Najpierw kobieta była zaręczana z mężczyzną, a następnie, w tamtej kulturze po krótkim czasie, następował ślub, po którym byli już legalnym małżeństwem.
So, commitment to Jesus Christ as Savior and Lord, in a sense,
Oddanie siebie Jezusowi Chrystusowi jako Panu i Zbawicielowi w pewnym sensie jest zaręczynami.
that all of us who have made that commitment have been betrothed to Jesus.
Dlatego każdy z nas, kto uczynił takie zobowiązanie względem Jezusa, jest z Nim zaręczony, chociaż ślub jeszcze się nie odbył.
The uh, book of Revelation, chapter nineteen, verses seven and eight,
W Księdze Objawienia, dziewiętnastym rozdziale, wersetach siódmym i ósmym zawarty jest piękny opis wesela.
beautiful celebration of the marriage. The marriage of the Lamb
Nastało wesele baranka i oblubienica jego przygotowała się.
has made himself, and all have, in fact, the whole universe
Całe niebo, faktycznie cały wszechświat cieszy się z powodu ślubu baranka.
of the Lamb. I had a personal revelation very
Kilka miesięcy temu otrzymałem bardzo proste, osobiste objawienie.
months ago. I was awake in the middle of the night by a plan, and I meditated.
Niespodziewanie obudziłem się w nocy i kiedy tak rozmyślałem, przez jedną krótką chwilę dane mi było odczuć radość, jakiej doświadcza sam Pan Jezus.
I felt just a brief of the excitement that the Lord Jesus feels about two things.
I to z dwóch powodów.
First, that he's going to be reconciled to his brothers
Po pierwsze, z powodu pojednania ze swoimi braćmi Żydami po dwóch tysiącleciach oddzielenia.
after two thousand years of alienation. And second, that he's going to take his bride.
Po drugie, dlatego, że wkrótce zabierze oblubienicę do domu.
And uh, when I, what I felt, Jesus is excited, all heaven.
W czasie tego objawienia czułem, że kiedy Jezus się raduje, to całe niebo się raduje wraz z Nim.
Just for a few seconds, I think I felt the of the Lord and of the beings in heaven.
Myślę, że przez kilka sekund dane mi było odczuć nieco z radości Pana i niebiańskich istot. Na razie jednak nadal jesteśmy tylko zaręczeni, a uczta weselna jeszcze nie nadeszła.
Time, we are still only betrothed. Marriage supper hasn't come. Now this is where the true and the false church separate.
Okres zaręczyn jest tym okresem, w którym następuje oddzielenie Kościoła prawdziwego od fałszywego.
The true church remains faithful to its betrothal vow.
Prawdziwy Kościół pozostaje wierny swoim zaręczynowym zobowiązaniom, a fałszywy dopuszcza się zdrady.
False church is unfaithful, and through being unfaithful to those vows, goes on to be described
Dlatego, że jest niewierny zaręczynowym ślubom, zostaje nazwany nierządnicą lub prostytutką czy kobietą niemoralną.
or a prostitute or an immoral woman. And Paul goes on in the next two verses to explain how Christians can be corrupted from their original commitment to Jesus.
W następnych dwóch wersetach Paweł wyjaśnia, w jaki sposób następuje odejście chrześcijan od początkowego oddania się Jezusowi.
So he goes on in verse three, but I fear lest somehow, as the serpent deceived Eve by his
Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, wersety trzeci i czwarty. Obawiam się jednak, ażeby jak wąż chytrością swoją zwiódł Ewę, tak i myśli wasze nie zostały skażone i nie odwróciły się od szczerego oddania się Chrystusowi.
so your minds may be corrupted from the simplicity. Another verse says simplicity and purity that is in Christ. So the process that leads to unfaithfulness is the corrupting of the mind of the believer.
Proces, który prowadzi do niewierności, polega na skażeniu myśli wierzącego.
And Paul says, I want to emphasize the simplicity and the purity of the gospel.
Paweł podkreśla prostotę i czystość Ewangelii.
The gospel in its essence
Ewangelia w swojej istocie jest niezwykle prosta i składa się z pewnych historycznych faktów.
consists of certain historical facts, and Paul states them in First Corinthians fifteen.
Paweł wymienia je w piętnastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian.
That Christ died for our sins according to the Scriptures, that he was buried, that he was raised again the third day according to the Scriptures.
Są to śmierć Jezusa za nasze grzechy, zgodnie z tym, co zapowiadało Pismo Święte, pogrzebanie Jezusa i zmartwychwstanie trzeciego dnia.
That is, and I am always grieved and unhappy when people make it complicated.
To jest Ewangelia. Zawsze smucę się, kiedy widzę, jak ludzie komplikują prostotę Ewangelii.
Basic, essential truths of the gospel are so simple that a child of six can easily comprehend.
Podstawowe prawdy Ewangelii są tak proste, że nawet sześcioletnie dziecko może je łatwo zrozumieć.
And very often a child of six understands them better than a grown adult of twenty, thirty, forty years old.
Bardzo często takie dzieci lepiej je pojmują niż dwudziesto-, trzydziesto- czy czterdziestoletni dorosły człowiek.
So beware.
Dlatego bądźcie czujni, kiedy ludzie zaczynają używać za dużo psychologicznego żargonu i odwołują się do opinii psychiatrów, aby tłumaczyć prawdy Ewangelii.
Beware when people start to use a lot of psychological jargon and uh, invoke the support of psychiatrists for the truth of the gospel. The gospel doesn't need the support of psychiatrists.
Ewangelia nie potrzebuje wsparcia psychiatrów.
God bless psychiatrists. They're doing their job.
Niech Bóg błogosławi psychiatrów, oni wykonują swoją pracę.
Better and worse.
Jedni wykonują ją lepiej, inni gorzej, ale wykonują.
The Bible stands without the endorsement of psychiatrists or philosophers or scientists.
Biblia poradzi sobie bez psychiatrów, filozofów, naukowców i innych.
It's based on certain simple historical facts.
Opiera się na pewnych prostych, historycznych faktach, które są albo prawdziwe, albo fałszywe, ale nie ma między nimi żadnego pośredniego stanu.
It's either true or it's not. There's nothing in between. It differs in that respect from all other world religions.
Pod tym względem Ewangelia różni się od wszystkich światowych religii.
No other world religion is tied that way.
Żadna inna religia nie jest tak ściśle powiązana z ludzką historią.
All other religions, Buddhism, Shintoism, Hinduism, Islam, are all, in a sense, independent of history.
Wszystkie inne religie, takie jak buddyzm, szintoizm, hinduizm czy islam, są w pewnym sensie niezależne od historii. Mahomet mógł mieć swoje wizje lub cokolwiek miał w dowolnej jaskini, w dowolnym czasie i gdziekolwiek.
Muhammad could have had his vision had in any cave, at any time, anywhere. It wouldn't have changed what the revelation of the gospel.
To nie zmieniłoby jego objawienia. Podobnie jest z hinduizmem i buddyzmem.
Likewise with Hinduism, Buddhism, they're speculative.
Te religie mają charakter spekulatywny, oderwany od rzeczywistości.
Uh, they, they came into history at a certain point in time.
And uh, Buddhists believe that Buddha received the most revelation under a bodhi
Pojawiły się w pewnym punkcie historii, ale nie były z nią związane. Według wyznawców buddyzmu Budda otrzymał swoje objawienie pod figowcem, zwanym odtąd drzewem Bo, ale równie dobrze mogło to być każde inne drzewo.
But it could be any not tied to human history. And Christianity is the only religion that sits and either the things that claim did happen or they didn't.
Chrześcijaństwo jest jedyną religią osadzoną w ludzkiej historii. Sprawy, o których mówi, albo się wydarzyły w historii, albo nie. Albo są prawdą, albo nie.
It's either true or it's false.
W swojej zawartości chrześcijaństwo całkowicie się różni od wszystkich pozostałych światowych religii.
Quite separate from any other world religion. And as I've said, essentially,
Jak już powiedziałem, w swej istocie jest proste.
and then Paul goes on to explain the process of mental corruption
W wersecie czwartym Paweł wyjaśnia proces skażenia myśli. Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, werset czwarty.
in verse four. For if he who comes, that is some other preacher than Paul, before us, and one of Paul's great problems was that after he presented the simplicity of the gospel, other men came along and made it complicated.
Bo gdy przychodzi ktoś, chodzi o innych nauczycieli, którzy przychodzili po Pawle. Jednym z wielkich problemów Pawła było to, że po tym jak on przedstawiał prostotę Ewangelii, przychodzili inni, którzy ją komplikowali.
They tried to get people involved in all sorts of regulations which are not part of the gospel.
Próbowali wciągnąć ludzi w różnego rodzaju ograniczenia i regulacje wynikające z prawa, które nie są częścią Ewangelii.
And he had this problem with Corinth, Galatia, and in other places.
Tego rodzaju problemy miał Paweł w Koryncie, Galacji i innych miejscach. Dlatego w czwartym wersecie mówi: bo gdy przychodzi ktoś i zwiastuje innego Jezusa, którego myśmy nie zwiastowali, lub gdy przyjmujecie innego ducha, którego nie otrzymaliście, lub inną Ewangelię, której nie przyjęliście, znosicie to z łatwością.
So he says this, for if he who comes preaches another Jesus, whom we have not preached, or if you receive a different spirit which you have not received, or a different gospel which you have not accepted, you may well put up with it. Notice there are three phases.
Zwróćcie uwagę, że mamy tu do czynienia z trzema fazami.
First of all, another Jesus,
Innym Jezusem, innym duchem i w końcu inną Ewangelią.
then a different spirit, and then a different gospel.